Witajcie serdecznie, moi drodzy, to jest odcinek numer 2 z serii Ghost Guide 2023, który pięknie tak właśnie nazwałem. Ostatnio omawialiśmy Spirita, Wraitha i Phantoma. Dzisiaj przyjrzymy się trzem kolejnym pozycjom, czyli Polterowi, Banshee i Jinnowi. Tutaj elementów do wymienienia będzie znacznie więcej, także nie przedłużajmy i wskakujmy do naszego dziennika. Zapraszam serdecznie. Nadal jestem na Graftonie, jak sami dobrze widzicie. Duch nadal gdzieś tam urzęduje, nie wiem gdzie, ale my skupiamy się na tym, co najważniejsze. Informacji będzie sporo, ponieważ duchy, które dziś będziemy omawiali, mają sporo ukrytych zdolności, mają sporo szczegółów, więc lecimy po prostu z tematem. Poltergeist, jeden z najsłynniejszych duchów, znany również jako hałaśliwa istota, może manipulować obiektami wokół, aby wzbudzać strach w swoich ofiarach. Wyjątkowa moc, Poltergeist może rzucać wieloma przedmiotami z potężną siłą. Jest to absolutnie prawda, ponieważ znamy, mam nadzieję, że znamy poltergeistową bombę, którą nawet na streamie na Twitchu tworzyliśmy mu, on rozwalał wszystko za jednym razem. Podepnę Wam takie wideo w opisie, więc jeżeli będziecie chcieli, możecie sobie tam zajrzeć. Może Poltergeist rzucać przedmiotami w tym samym czasie, są to tak zwane multithrowy. Aktywność tego eventu można zobaczyć naocznie, że tak powiem, w lokacji, ale można też ją zauważyć w wanie na wykresie, jeżeli gramy na poziomie niższym niż Nightmare Mode, czyli profesjonalny, średni lub amator, ponieważ kiedy Poltergeist wykonuje te swoje ability, czyli ten mocny rzut lub multithrow, wtedy wykres na wanie będzie od 0 do 10 wzrastał pionowo. Jeżeli nie był to Ghost Event albo Hunt, wiemy, że to mógł być Poltergeist, który użył swojego ability. Dodatkowo, jeżeli Poltergeist wykonuje multithrow, wówczas osoby, które są w jego pobliżu, mogą utracić sanity. Jest to 2% sanity, jeżeli dobrze pamiętam, jest to 2% sanity za każdy rzucony obiekt, więc jeżeli na przykład zrobimy mu taką bombę polterową, wrzucimy wszystkie przedmioty na jedną kupę i będzie tam powiedzmy 50 przedmiotów, będziemy obok tego stali, on rzuci tymi przedmiotami, wtedy stracimy po prostu 100% sanity, tak? Bo 2% za 50 przedmiotów 100%. Ja jednak osobiście nie brałbym tego za jakiś wyznacznik poltera. Oczywiście, jeżeli rzuca z dużą częstotliwością, możemy sobie powiedzieć, oho, dobra, dużo rzutów, dużo przedmiotów jest rozrzuconych, może to być polter, ale nie przykładałbym większej wagi do tej utraty sanity, to jest tylko taki dodatkowy element, który może czasami jest to insiderskie takie info, które znamy.
Podczas hunta Poltergeist również ma swoją cechę taką szczególną, ponieważ każdy duch, i to warto zaznaczyć, każdy duch ma, przechodząc obok jakiegoś przedmiotu, każdy duch ma 50% szansy na to, że rzuci tym przedmiotem na każde pół sekundy hunta. Poltergeist ma to do siebie, że co każde pół sekundy hunta ma 100% szans na rzucenie przedmiotem i jest to coś, po czym możemy go rozpoznać, ale przede wszystkim naocznie, czyli jeżeli na przykład weźmy sobie tutaj to pomieszczenie, jeżeli na przykład go tu lupujemy wokół tej wyspy i widzimy, że co sekundę jest rzucany jakiś przedmiot, który jest w jego zasięgu, wtedy możemy powiedzieć, że to jest polter. Trzeba uważać, jeżeli z kolei na przykład schowamy się tutaj w szafce, nie wiem, czy mamy ją, ale powiedzmy, że mamy szafkę i polter tu wchodzi i słyszymy rzuty, ponieważ na słuch możemy wpaść w pułapkę, bo jeżeli duch rzuca przedmiotem, może go rzucić w ścianę i słyszymy wtedy dwa dźwięki. Dlatego to jest bardzo istotne, żeby nie dać się... O! I to jest tak, jakbyśmy słyszeli dwa rzucone przedmioty. My tego nie będziemy widzieli, więc nie będziemy w 100% wiedzieli, czy to był jeden przedmiot, czy dwa przedmioty rzucone, czy jeden po prostu odbił się od ściany i spadł na ziemię i wywołał dwa dźwięki. Także to jest najważniejsze. Jest teoria o tym, że poltergeist słabnie, gdy zabierzemy mu przedmioty z jego ghost roomu. Raczej nic to konkretnego nie oznacza. Raczej skupiłbym się na tym, że jeżeli usuniemy z jego pokoju wszystkie przedmioty, którymi mógłby rzucić, to polter skupi się na innych elementach infrastruktury, że tak to nazwę, czyli będzie częściej pukał w okna, będzie ruszał drzwi lub włączał, wyłączał światło, z tym, że też raczej nie jest to sposób, który w praktyce wykorzystujemy, bo byłoby to strasznie monotonne, gdybyśmy, o, mamy poltera, dobra, to usuwamy wszystkie przedmioty. Tym bardziej, że on ma też taką cechę, która nie do końca jest potwierdzona, nie jest to 100% pewne, że poltergeist tak robi, ale jeżeli brakuje mu przedmiotów w jakimś ghost roomie, może udać się gdzieś obok i szukać przedmiotów obok, tak, w pomieszczeniach, więc nie jest to jakby efektywny sposób na wyznaczanie, na potwierdzenie poltergeista. Raczej skupiłbym się na tym, że jeżeli widzimy, że dużo przedmiotów jest rozrzucanych, to wtedy bierzemy pod uwagę, że może to być polter. Co więcej, jest sposób również na potwierdzenie multithrowa poltera, ponieważ jeżeli na przykład duch rzuca nam w lokacji jakiś przedmiot, widzimy, wchodzimy, widzimy, że jest kilka przedmiotów rozrzuconych na ziemi, EMF nam dźwięczy, możemy zabrać ten przedmiot, wrócić i zobaczyć, czy jeszcze inny przedmiot został rzucony, tak? Czyli krótko mówiąc, jeżeli na przykład tu mamy dwie książki i te dwie książki leżą na ziemi i wiemy, że to przed chwilą się wydarzyło, ponieważ podchodzimy z EMF-ką, bierzemy tą książkę, odrzucamy ją gdzieś tutaj, gdzie już EMF jej nie łapie. I jeżeli EMF dalej, inaczej, powinniśmy też sprawdzić, czy ta książka ma EMF. Jeżeli tutaj przy niej będzie EMF i przy tej książce będzie EMF, wtedy mamy potwierdzenie, że te dwa przedmioty zostały rzucone w tym samym, po prostu w tym samym momencie. Czy o czymś zapomniałem? Chyba nie, chyba to są takie... Ktoś tam się radiem bawi. Chyba to są takie najważniejsze kwestie, jeśli chodzi o Poltergeista, więc przechodzimy... Aha. Poltergeist jest mało skuteczny w pustych pomieszczeniach. To jest coś, co już powiedzieliśmy i no, może jest to jakiś wyznacznik, że faktycznie rzuca jest aktywny, zabierzemy mu wszystko, on staje się mniej aktywny, bo nie ma czym rzucać po prostu. A rzucanie jest domeną Poltergeista. Dowody, Spirit Box, odciski palców, czyli piece of cake tak zwany, je bardzo łatwo znaleźć, pismo ducha, troszeczkę problematyczne, no ale niejednokrotnie na Nightmare Mode, jeżeli grywacie Nightmare Mode'a, to niestety będziecie musieli się z tym zmierzyć. Przechodzimy do ducha numer 2, czyli Banshee, śpiewająca syrena, znana z tego, że śpiewem wabi swoje ofiary. No tak, świetnie, wabi mnie zawsze, jak śpiewa. Wiadomo, że wybiera konkretną ofiarę, zanim zadaje śmiertelny cios. To akurat jest odzwierciedleniem tego, jak Banshee się zachowuje, o tym zaraz dokładniej powiemy. Wyjątkowa moc Banshee. Banshee osłabi swój cel przed atakiem. Z dystansem do tej adnotacji słabości krzyki Banshee słychać czasami przy użyciu mikrofonu parabolicznego i może od tego zacznijmy. Tak, to prawda, Banshee wydaje specjalny dźwięk na mikrofonie parabolicznym. Też Wam ten dźwięk wrzucę w opisie z linkiem do filmiku, w którym ten krzyk Banshee mamy. I teraz tak, jak działa ten Banshee Scream? Otóż Każdy duch może wydawać dźwięki na mikrofonie parabolicznym. Banshee ma 30% szans na to, by podczas wydawania dźwięku tej odpowiedzi na mikrofonie parabolicznym użyć swojego ability i krzyknąć nam po prostu na mikrofonie. Z tym, że czasami zdarza się, niejednokrotnie dałem się tak zrobić podczas gry, że nasłuchiwałem tych dźwięków, 5-6 dźwięków, nie było tego krzyku, wychodziłem, mówię, to nie może być Banshee, zaznaczałem innego ducha, okazywało się, że jest to Banshee. Dlatego można niestety, to nie jest taki efektywny, 100% efektywny sposób na potwierdzenie lub wykluczenie Banshee, aczkolwiek jak ja bym to zalecał, mam taki, ja uważam, że po prostu biorę parabolika, jeżeli dostanę 4-5 odpowiedzi na paraboliku i nie mam tego krzyku, ten krzyk mi się nie ujawnia, mówię dobra, trudno, zrobiłem co mogłem, jak później okazuje się, że to był jednak Banshee, to mówię, że ta gra jest popsuta i to jest najbardziej polecany przeze mnie sposób. Następnie Banshee i jego trigger attack, to też mogę Wam podpiąć w linku w opisie, ponieważ też mamy takie nagranie. Odnosi się to oczywiście do multiplayera, gdzie Banshee wybiera sobie jedną konkretną ofiarę i tylko ta ofiara Banshee interesuje. Co to oznacza? Jeżeli gramy w czteroosobowym teamie X, Y, Z i Z, Banshee wymyśla sobie, że będzie atakować tylko Z, to pozostali gracze są kompletnie bezpieczni i podczas hunta Banshee nie będzie nimi zainteresowana. W ogóle. Możecie chodzić wokół niej, tańczyć, przysiady robić, gonić ją. Ona nic wam nie zrobi do czasu, aż albo gracz, na którym Banshee jest striggerowany, nie opuści lokacji. Jeżeli opuści lokację, wówczas Banshee nie wybiera sobie nowego celu, ponieważ były takie plotki krążące, nie wybiera sobie konkretnego nowego celu, tylko staje się normalnym duchem. I druga kwestia, kiedy zabije swoją ofiarę, tak, to dzieją się dwie rzeczy. Jeżeli gracie na Nightmare Mode, Banshee dopada swoją ofiarę, to przez resztę tego hunta, ponieważ na Nightmare Mode po zabiciu duch przedłuża hunta, wtedy Banshee staje się też normalnym duchem i triggeruje się już na wszystkich pozostałych. Więc jeżeli schowacie się z celem Banshee w jednej lokacji, Banshee go wyczai, przyjdzie, zabije go, to wy wszyscy padniecie razem. To jest 100% pewne. A następnie, jeżeli jej cel umiera, to Banshee wybiera sobie dopiero wtedy inny cel, który będzie po prostu atakować i prześladować, ponieważ to jest kolejne ability Banshee, że prześladuje swoje ofiary, czyli chodzi do nich, może też zostawić podobnie jak Wraith i Phantom EMF 2 z miejsca, z którego rozpoczyna wędrówkę, powiedzmy, do tego swojego celu.
O czym jeszcze nie powiedziałem? Przy parabolik powiedzieliśmy. Singing Ghost Events, czyli śpiewająca syrena. Jest to potwierdzone przez deweloperów. Mieliśmy takie info, że faktycznie Banshee jest bardziej skory do tych śpiewających ghost eventów, czyli no po prostu ten śpiew, który duch wydaje z siebie. Ale uwaga, i to jest bardzo ważna sprawa, nie odnosi się to do huntów, bo niektórzy, z którymi grałem, mają takie przeświadczenie, o, śpiewał podczas hunta, to pewnie Banshee. Nie, absolutnie, chodzi tutaj tylko o ghost eventy. Z tym, że ja osobiście, to nie Jinn, <laughs> zaraz o Jinnie powiemy, to nie Jinn. <laughs> Ja osobiście nie przywiązuję do tego aż tak wielkiej wagi. Raczej skupiałbym się tutaj na paraboliku, jeżeli chcecie znać moją poradę. Może to czasami was zwieść, ale jednak mimo wszystko parabolik jest dużo prostszy niż odnoszenie się do tych ghost eventów. Aczkolwiek, jeżeli macie trzy pod rząd ghost eventy śpiewające, jak najbardziej może wam się zapalić taka lampka w głowie, ok, dużo ghost eventów śpiewających, może to być Banshee. Banshee została... Aha, atakuje przy 50% sanity oczywiście i istotna informacja, już jedna chyba z ostatnich, że jeżeli gramy multiplayera, Banshee nie patrzy na średnią sanity zespołu, tylko na sanity swojego celu, więc może się tak zdarzyć, że jej cel użyje cursed itemu. Mimo to wasze średnie sanity wynosi 70%, ale wasz cel poprzez użycie cursed itemu ma obniżone sanity poniżej 50, ona może zaatakować, więc można w pewnym sensie uznać ją za early huntera, ale generalnie, ja wyłączę to radio, bo mnie denerwuje. Generalnie Banshee jest standardowym duchem, który huntuje od 50%. Co zostało zmienione? Banshee przeszła wiele zmian przez ostatni rok. Chyba w dwóch update'ach ją korygowali. Wcześniej mogła atakować przy dowolnie wysokim sanity, to było jej ukryte ability. Miała też swoje osobliwe stosunki, że tak powiem, z krucyfiksami. W tej chwili te ability już są absolutnie usunięte. Część tych zdolności została przekazana po prostu demonowi, ale do demona jeszcze dojdziemy. Teraz, a propos korków, przechodzimy do ducha numer 6, czyli do Jinna. Jinn jest duchem terytorialnym. Absolutnie Nic nieznaczący tekst. Czy ty chcesz mnie wpędzić tutaj w jakąś furię? O, rzucił. Rzucił puszką. Zostaw to radio. Mogę, najchętniej bym zabrał to radio, ale nie mogę. Dobra, wracamy do Jinna. Jinn jest duchem terytorialnym, jest to absolutnie nic nieznaczący tekst. Nie ma żadnego odzwierciedlenia, jeśli chodzi o zdolności i ukryte abilities Jinna, który zaatakuje, gdy poczuje się zagrożony. Również nie ma to żadnego odniesienia do rzeczywistości. Wiadomo nam, że może się przemieszczać z ogromną prędkością. To ma już jakiś sens, do szczegółów zaraz dojdziemy. Wyjątkowa moc. Jinn będzie poruszał się szybciej, gdy jego ofiara jest daleko. I jednocześnie słabość, wyłączenie źródła zasilania powstrzyma Jinna przed użyciem jego umiejętności. Więc teraz tak, o co chodzi z tym przemieszczaniem się z ogromną prędkością? Oczywiście Jinn, co wszyscy wiemy, jest jedynym duchem w grze, który nie może wyłączać korków. I korki są stricte związane z jego umiejętnościami, ponieważ kiedy mamy włączone korki, Jinn może używać swoich zdolności, kiedy są wyłączone, jest po prostu słabym duchem i nie może używać swoich abilities. Gdy Jinn jest daleko od nas, ale nas nie widzi, ujmijmy to tak, Jinn jest gdzieś tam, ale nas nie widzi, porusza się z normalną prędkością, tak jak wszystkie duchy. Kiedy znajdziemy się w linii z duchem, jeżeli na przykład huntuje nas z tamtego pokoju na wprost, to zaczyna być bardzo, bardzo, bardzo niebezpieczny i jest turbo szybki. Nie dość, że przyspiesza w linii, w line of sight, w linii pola widzenia, ale też ta linia jest bardzo istotna, ponieważ standardowo, jeśli ją złamiemy, on będzie zwalniał, ale kiedy on się do nas zbliży, na tam chyba były 2 metry, no czyli będzie bardzo blisko, on zwalnia. Tyle, że jest to kompletnie nieproduktywna informacja, bo wiadomo, jak mamy hunta, nie będziemy zwracali uwagi na to. Trudniej jest zauważyć zwolnienie Jinna, o tak powiem, żeby uprościć sprawę, bo jak jest blisko nas, my musimy reagować, odpalać smudge, nie będziemy patrzyli na to, czy on, o, jak on zwalnia. Trudniej jest to zauważyć, dużo łatwiej jest zauważyć i usłyszeć, ponieważ Jinn ma dosyć głośne, donośne kroki. Nie jest to jego, a po prostu dobrze go słychać. Dużo łatwiej będzie usłyszeć jego przyspieszenie i zobaczyć jego przyspieszenie z daleka. On jest torpedą, jeżeli ma włączone korki, to szczególnie na dużych mapach jest turbo niebezpiecznym duchem i możemy mieć spore problemy, aby mu uciec.
Cóż jeszcze tutaj dodać? Włączony w prąd daje mu zwiększoną prędkość. Aha, 4, mam tu zaznaczone 4, tu mam 2 metry. Czyli od dwóch, aha, minimum 4 metry, ma prędkość 2,1 metra na sekundę, zwalnia przy 2 metrach mniej więcej. No, czyli jak jest bardzo blisko nas, bo 2 metry, no to jest, podejrzewam, gdzieś taki dystans. No, na 2 metry chyba działają motion sensory, więc gdzieś na takim dystansie one już chyba nas nie triggerują. Cóż dalej? Łatwym sposobem na rozpoznanie Jinna może być EMF-ka. Mianowicie Jinn nie może wyłączyć korków, ale może chcieć to zrobić. I jeżeli położymy sobie EMF przy korkach, słyszymy nagle gdzieś z oddali EMF-kę przy korkach, nic tam się nie wydarzyło, światła nie zgasły, możemy wywnioskować, że Jinn chciał użyć swojego, znaczy chciał nie użyć swojego ability, tylko chciał wyłączyć korki, ale jakby ability mu na to nie pozwala. Więc może to być EMF 2, może to być również EMF 5, gdy mamy EMF 5 na przykład na Nightmare Mode w dowodach, ponieważ Jinn może ukryć EMF i wtedy na EMF-ce, na Nightmare Mode, gdzie mamy dwa dowody, zostawi dwójkę przy korkach, a może zostawić piątkę, jeżeli my gramy na trzech dostępnych evidensach. Co istotne, Jinna można bardzo łatwo osłabić, mianowicie wyłączamy korki, wtedy Jinn nie jest w ogóle szybki, Jinn porusza się wtedy z normalną prędkością i można w ten sposób uniknąć jego zdolności, tyle że ma to dwojakie konsekwencje, bo unikniemy faktycznie jego zdolności, ale jednocześnie będziemy poruszać się w ciemnościach, więc będzie spadać nasze sanity, chyba że tak jak ja teraz zabezpieczymy się świeczką. Jinn ma jeszcze jedno ukryte ability, mianowicie może zbić nasze sanity o 25%, jeżeli jesteśmy w jego obszarze. Z tym, że może tego ability użyć tylko i wyłącznie w momencie, kiedy mamy też włączone korki. I to w zasadzie jest tyle, bo raczej też ciężko. Wiecie, jak jest podczas gry. Jeżeli gramy na multiplayerze, jest kilka osób, możemy ustalić, że jedna osoba jest w wanie, tym, że jeżeli gramy też oczywiście nie na Nightmare Mode i widzimy nasze sanity, ktoś jest w pomieszczeniu, duch zbił nagle sanity, tak? I ktoś patrzy, o, zbiło ci sanity o 25%. Jednak mimo wszystko ten poradnik jest mi bardziej związany z tymi osobami, które chcą wejść na Nightmare'a, bo to na Nightmare'ze wykorzystujemy zdolności duchów. Na profesjonalu mamy wszystkie dowody dostępne, więc nie musimy skupiać się tak bardzo na dodatkowych zdolnościach duchów. Także, a na Nightmare'ze z kolei nie mamy i tak dostępu do naszego sanity, nie widzimy naszego sanity, więc tak jak mówię, na tym zbijaniu sanity przez duchy ja bym się aż tak bardzo nie skupiał, patrząc od strony praktycznej. Także Jinn dosyć prosty w rozpoznaniu. Miejcie na uwadze korki. Jeżeli 100 razy widzieliście moje gry, wchodzę do lokacji, chodzę sobie, bam, wyłączane korki, wchodzę od razu w journal, w dowody, to nie Jinn, to nie będzie Jinn, bo wyłączył korki, tak? Więc to jest najprostsza sprawa. Korzystajcie z tego wykreślania. O, zrobiłem zdjęcie, pokazał się, to nie Phantom. O, wyłączył korki, to nie Jinn. O, nie ma freezingu, to na pewno nie Hantu. Więc to na pewno będzie bardzo, bardzo pomocne. Chyba to tyle. Ten odcinek ciut dłuższy, ale chyba się nawet uwinęliśmy. Nie wiem, czy powiedziałem wszystko, być może jakieś szczegóły umknęły nam, ale te najważniejsze parametry na pewno Wam przekazałem. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzu, ja chętnie odpowiem lub dopowiem coś w następnym odcinku, jeżeli będzie taka okazja. A na dzisiaj to wszystko. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapeczki, a jak będzie ich sporo, to na pewno wrzucę kolejny odcinek, także zapraszam serdecznie do opisu również, tam wrzucę Wam krzyk Banshee, wrzucę Wam multithrow Poltera i odnośniki do wszystkich sekcji tego filmu. Trzymajcie się ciepło, do następnego razu, hej!